Yo, siemanko, z tej strony Kapower i dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie na tym kanale. I pewnie się zastanawiacie, co ja dzisiaj mam za rower. <laughs> Zaraz wam pokażę. Już pewnie część osób się domyśla. Wolne, wolne. A ciu się pieprzą. Dobra. A mianowicie tak. Kurde, kurtka mi z tyłu haczy. Oła! Sorry, sorry. Dobra. Mianowicie tak. Jest to... No chyba kojarzycie tego, tą B M W, co nie? To jest B M X Remka. Pożyczyłem go, wow, no na trochę odcinków będzie. I po prostu sobie go pożyczyłem. <laughs> Od Remka na spokojnie. To teraz wiecie co, mam fioletowy, co nie? Mam yy, składaka, no i B M X-a i przyczepkę X D. Przyczepka, znaczy przyczepka nie zalicza się jak rower, ale przyczepka jest fajnie, bo właśnie jak jechałem do Remka po B M X-a, to właśnie yy, w przyczepce go wiozłem, B M X-a do mnie. No. Fajnie się jeździ B M X-em. O! Ale szczerze, jak dzisiaj jeździłem pierwszy raz tak po mieście i później wsiadłem na mój rower, ten fioletowy, to ja takie, co jest ten mój rower taki duży? No to wiecie, małe. Składak jest wyższy, bo on ma takie siodło wyższe i w ogóle rama jest wyższa. Kierownica taka też. No ale tylko kurde, Remek musi zrobić, bo patrzcie. Strasznie piszczy. Ale fajnie, fajnie. Na początku pierwsze te moje początki z B M X-em były takie, że po prostu ciężko mi się jeździło, no bo to jednak niski rower, za nogi bolą. Ale teraz już jestem tak przyzwyczajony, że po prostu już mi się fajnie na nim jeździ. Sorry, ja tak zawsze robię, jak czarne koty widzę, bo e, wtedy się nie wypieprzam. I ja tak robię e, jeszcze z jedną osobą. Bo jak czarnego kota widzę, to zawsze się wypieprzam. Nawet ostatnio, wi-, nie, wczoraj widziałem, nie, kiedy był Remek? Ostatnio jak byłem u Remka, to zobaczyłem czarnego kota, nie przeplułem i się wywaliłem na stawach. Jak odjeżdżałem ze stawów. Kurde, pada, ta kierownica też. Gdyby nie to, że piszczy, to serio. To było fajnie. Nie pisz. O.
Ślisko, jak się zaraz wypieprzę, to się wypieprzę. Tą. Kurde. Dobra. Co to, co to jedzie? E, jakiś Peugeot. Ech. Męcząca trochę jazda. Nie powiem, że nie. To jest trawa, czy na tej trawie by było ślisko? Tu jest zakaz w ogóle jeżdżenia. O! Ślisko, ślisko. Ale nie aż tak mocno. <laughs> Remek w ogóle mi oddał ten rower czysty. Bo pamiętam, że ostatnio jeszcze na myjce byłam z Remkiem. A teraz ten rower to... Hmm. Ale po prostu wiecie, robiłem sobie dzisiaj drifty na błotku. I to w dużym błotku. Znaczy nie duże, ale fajne błoto. Fajnie się ślizgać. Ślizgałem. A tu pusto. Mm. Szczerze, lepiej się jeździ B M X-em niż składakiem. <laughs> To jest pewne. Bo w ogóle wczoraj jechałem z składakiem, bo wczoraj sobie założyłem dętkę, bo ostatnio przebiliśmy z Remkiem. To tak nie wiem. Ciulowo się skręca. No. Mhm. Jutro jakiś fajny, miejmy nadzieję, odcinek będzie. Jak się uda, to jutro z exe nagrywamy raundonautica. Ja tym B M X-em będę sobie jeździł. Chyba że fioletowym. Ale raczej B M-ką. My w ogóle z Remkiem na B M X-a mówimy B M K. Dlatego jak będę mówił B M K, to się nie zastanawiajcie, tylko yy, no, mm, no wie, wiecie, że mówię wtedy, że to B M X. Dlatego B M K. <laughs> O, kupiłem B M W. O, jakby się ktoś pytał, ile dałem za wypożyczenie. Ło, dużo. Dużo i jeszcze więcej. Ta kierownica tylko mnie wkurza. Dobra, dzięki za oglądanie tego filmu. Strzel łapę w górę, zostaw suba tam na dole. I dąż do mojego kanału, bo filmy są tu codziennie, nie wiem czemu. Są codziennie. Yy, trzymajcie się. O, radiolki nie ma. No, lecę, bo już po dwudziestej drugiej. Trzymajcie się. No cześć. Dobra, jeszcze zobaczycie sobie radiację. Żeby ten film potrwał z sześć minut.
Kurde, jak to piszczy. Kierownicy, ja tak miałem, pamiętacie ten czerwony rower? Ja tak miałem w nim właśnie. Tylko że chyba nie aż tak. Nie. Dobra. Let's go. O, tu teraz gazu przypieprzę. Właśnie fajnie, bo mogę zahamować w półtorej sekundy nogami. Dobra, dzięki, trzymajcie się i widzimy się już jutro. Siema!